Witamy w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek i zapraszamy do spędzenia z nami najbliższych minut, a okazja ku temu wyśmienita, bo jest z nami Artek Katarzyński, gracz drużyny Geozenit B, a więc Liga C1 i o tym, o czym musimy porozmawiać, no to oczywiście mecz sezonu, można powiedzieć.
Witam.
Mecz do oświecenia wygrany. Katar, jak ty czujesz się zremisowany, ale zwycięski remis.
Zremisowany. Zremisowany. Zwycięski remis.
Jak ty się czujesz po tym wtorkowym spotkaniu?
No, psychicznie bardzo dobrze, bo remis akurat uratowaliśmy w końcówce, ale fizycznie troszkę mniej, bo dalej mnie troszkę noga boli.
Przed meczem właśnie narzekałeś na ten uraz, nie wiadomo było, czy w ogóle zagrasz, no nikt...
No właśnie nie wiedziałem, nikt nie wiedział. Dałem dopiero znać Dawidowi Dragoszowi o 16, że będę jednak grał. Tam trochę maście pomogły, tabletki, <laughs> tabletki przeciwbólowe, no i dałem radę, no.
Zastrzyki, te sprawy. <laughs> Kontroli antydopingowej nie było, więc wszystko w porządku.
Nie, nie.
No i nie zagrałeś tych pełnych 50 minut.
Nie zagrałem.
Dlaczego?
No, Jarek właśnie chciał, żebym trochę sobie odpoczął, żebym w końcówce dał z siebie wszystko, no i akurat wyszło tak, że strzeliłem tego zwycięskiego gola, <laughs> można by tak powiedzieć. No i jestem zadowolony z tego.
Wojtek, spodziewałeś się, że taki właśnie będzie miał przebieg tego spotkania, że ta ostatnia akcja zadecyduje o końcowym rezultacie?
Znaczy tego chyba się nie można było spodziewać, natomiast można było się spodziewać wyrównanego meczu. No i można było się spodziewać, że ciężar gry będzie spoczywał na Artku. Jeśli chodzi o Geozenit, to i tak było i no fajnie, że Artek stanął na wysokości zadań, że ten uraz mu nie przeszkadzał w żaden sposób i no, gracz meczu, mogę zdradzić też gracz kolejki w lidze C1.
Już pewnie gracz meczu to już któryś raz z rzędu. Przegrywaliście 1-0, wyrównałeś na 1-1, później znowu przegrywaliście na 2-1. Czy zarówno w pierwszej, jak i w drugiej sytuacji w meczu wierzyłeś, że uda się dociągnąć końcowy rezultat?
No akurat gdy było 1-1, no to jeszcze myślałem, że mamy jakieś tak szanse, żeby ich doścignąć, żeby strzelić tego gola. Było to właśnie okazja, a też później jak już przegrywaliśmy 2-1, no to już troszkę ciężko było. Już nie myślałem nawet, czy o wygranym, żeby tylko przynajmniej remis uratować. No i udało się w końcówce ten remis uratować. Tam właśnie czytałem, że też w 53 podobno strzeliłem. Nie wiem, nie patrzyłem sędziemu na zegarek. <laughs>
Czułeś presję związaną z tym meczem, że wiadomo było, że po prostu zwycięzca, czy dla was remis zgarnia całą pulę, no i prawdopodobnie na 99% będzie mistrzem.
Nie, ja... No właśnie... No przeszło mi przez myśl taka właśnie presja, ale też tak właśnie przy wyniku 2-1 dla nich. No to już myślę sobie, a to ładnie, no to trzeba się zadowolić drugim miejscem, <laughs> ale później jak remis był, no to już wszystko zeszło ze mnie i byłem zadowolony po meczu.
To już posprzątane. A tak wyobrażałeś sobie właśnie przebieg tego meczu, że to będzie na pewno, no na pewno wszyscy wiedzieli, że to będzie wyrównane spotkanie, ale że taka dramaturgia będzie pod sam koniec i że ty będziesz miał tą piłkę meczową.
Właśnie o tym nawet nie przemyślałem nawet o tym, ale przed meczem właśnie mówiłem do Karoliny, Że zwycięskiego gola strzelę. No i strzeliłem akurat na remis, ale też zwycięski remis.
O czym myślałeś, oddając ten strzał w końcówce?
O czym myślałem? O tym, żeby wpadł do bramki.
Ale wiedziałeś już od początku, że będziesz strzelać, czy tam kątem oka jednak gdzieś szukałeś? Bo w pierwszej połowie miałeś taką sytuację, że dograłeś, ale wszyscy mieli <laughs> pretensje do ciebie, że czemu dogrywasz?
Miałem właśnie, dograłem. No właśnie słyszałem twój komentarz tam, że dlaczego on nie strzela, dlaczego on nie strzela. I później Dawid Dragosz mi powiedział, że co masz, to strzelaj. No ja akurat w końcówce, jak już biegłem z tą piłką, to słyszałem za plecami tam ktoś od nas krzyczał, że strzelaj, strzelaj, strzelaj. No to już strzeliłem, ale też widziałem Florka właśnie też stał z boku. Nie wiedziałem właśnie, czy dogrywać, czy strzelać.
Jednak te głosy pomogły z tyłu, że...
Można, no jednak głosy pomogły.
Chyba już nie wypuści tego mistrzostwa, prawda?
No będę się starał z całych moich sił, żeby nie dać wyrwać tego mistrzostwa, żeby dociągnąć to do końca i mam nadzieję, że mi się to uda.
Żeby dociągnąć do końca. Wojtek, myślisz, że uda się Geozenitowi? No.
To ciężkie mecze jeszcze przed Geozenitem B, bo jest AP Sportivo. To nie w przyszłym tygodniu, bo w przyszłym tygodniu Liga C1 cała pauzuje, natomiast no jest jeszcze, to będzie w 13 tygodniu, potem na koniec jeszcze Płaszów, tak więc które walczą o brąz, więc łatwo nie będzie, aczkolwiek no dotychczasowe mecze pokazywały, że jednak Geozenit i Oświecenia no to jednak półkę wyżej stoją.
I to są dwie drużyny, które walczą o medale, więc też...
Natomiast no zobaczymy, no na pewno Geozenit nie może już świętować, bo wtedy to się skończy jakąś niespodzianką.
Szampan zamrożony.
<laughs> I żeby na razie jeszcze nie wyciągać, to będzie dobrze. Jeśli nie zaczną świętować, no to myślę, że spokojnie sobie poradzą. Choć tak jak mówię, no rywale na pewno łatwo obroni nie złożą, bo oni też grają o swoje cele.
Ale nie tylko Geozenit i Oświecenia grali w tym tygodniu, grały też inne drużyny.
No ale Oświecenie też gra z Płaszowem,
A chciałeś dodać?
Też gra z Płaszowem,
więc też
Tak.
także też będzie.
będzie ciekawy mecz.
Też będzie ciekawy.
I na koniec KPPN jest rywalem z Oświecenia.
Mecz z Oświeceniem. Tak, możliwe, że KPN będzie bronić się przed spadkiem, więc też będzie walczyło w tym spotkaniu.
No tak, jeśli chodzi o obronę przed spadkiem, to kilka słów, bo tam też bardzo ciekawie. W tym tygodniu UPM Kymene wygrało z FC Butchers, Valposiano zyskało 3 punkty walkowerem, tak więc no jest kilka ciekawych rozstrzygnięć na dole tabeli. Broda Collective z Frontonem to też bezpośredni mecz wygrany przez Brotę.
Świetna forma Brody w ostatnich spotkaniach.
Tak, no i jeszcze, ale mimo tej świetnej formy nie mogą być jeszcze pewni utrzymania. Tam różnice są 2 punktów między strefą spadkową a zespołami, które nad tą strefą się znajdują. KPPN, który przegrał w tym tygodniu z aktywizacją, ma nad strefą spadkową 4 punkty. W przyszłym tygodniu, znaczy w następnej kolejce, w 13 tygodniu zmierzy się z Witorią Kraków, która ma punktów 8, czyli 4 punkty różnicy. Teoretycznie dużo, ale jeśli...
A dwa mecze i jeśli dwa przegrają, to już...
Tak, drugi właśnie z Oświecenia, więc jeśli przegrają z Witorią, no to może być jeszcze w KPPN-ie też gorąco. Natomiast oprócz tego meczu KPN-u z Witorią w 13 tygodniu Valposiano Fronton, Brota Butchers i Fronton gra z Jolly Roger, tak więc też tych meczów na dole tabeli całkiem dużo. A jeśli mówiliśmy o AP Sportivo i Płaszowie, które walczą o Medale brązowe, no to w tym tygodniu AP Sportivo pewnie 15-0 wygrało z Jolly Roger, a Vitoria uległa Płaszowowi jedną bramką, tam jest mniej, znaczy bardziej zacięte to było spotkanie.
Katar, jak to się stało, że w ogóle trafiłeś do Geozenitu? Kto tutaj był ojcem tego transferu?
No to akurat Dawid Dragosz, <laughs> można by tak powiedzieć, bo w sumie to było tak, że Piotr Mazil do mnie napisał na Facebooku, czy bym nie chciał zagrać z nimi w Geozenicie. Nie było mowy o drużynie A czy B, bo nie wiedziałem nawet, że są dwie. No ja tak mówiłem do niego, że się zastanowię jeszcze nad tym, bo też miałem kilka propozycji z innych drużyn w FLS-ie, których na razie nie będę mówił.
Ale możemy powiedzieć, że z Ligi A, tak?
No były z Ligi A, były B, były.
Z czołówki Ligi A.
<laughs> No i akurat zadzwonił do mnie Dawid, czy pisał do mnie Mazi. No i akurat mówię do niego, że tak, że jeszcze się zastanawia. On mówi, że nie ma się nad czym zastanawiać, gramy.
W Geozenicie.
No już poszło, no to gramy.
Ale to w podjęciu tej decyzji chyba też pomaga to, że właśnie znasz się z Dawidem i z Jarkiem Pająkiem, więc o wiele łatwiej się gra, jeśli są znajomi, prawda, a nie poszedłbyś do drużyny, gdzie, no wiem, znałbyś na przykład jedną tylko osobę.
Właśnie ze znajomym, no. No właśnie była taka myśl, żebym sobie na razie odpuścił granie, bo było tak, że Elektrix może jeszcze wrócić po sezonie. I mówię, że sobie odpocznę, że przynajmniej będę miał jedno granie mniej. Ale jeżeli tak wyszła taka inicjatywa, więc dlaczego nie?
Tak bardzo mnie chcieli.
Akurat FLS bardzo dobra liga, więc mi się tu dobrze gra.
Wojtek, a jak ty z perspektywy czasu, kiedy znamy Katara, jak go oceniasz? No bo to naprawdę, co mecz to bramka, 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 prawda? Chyba żadnych słabych punktów nie można znaleźć u tego zawodnika.
Znaczy same statystyki mówią, tak? Wystarczy popatrzeć, był królem strzelców kiedyś w przeszłości, tak? I MVP, jak Elektrik sam wywalczał mistrzostwo, z tego co pamiętam, to właśnie Katar tam
Natomiast no, z tym Elektrykiem nie udało się utrzymać w Lidze A.
No tak, natomiast tam była już sytuacja taka kadrowa bardziej, tak, że tam wiemy, ostatnie mecze, no to już walkowery, a wcześniej też ten skład często był niepełny i grali raz nawet w piątkę, co chyba pamiętam, że Tomek Kawa wyjątkowo przyjechał, no to się okazało, że Tomek Kawa nie ma z kim grać, bo grali chyba mecz w piątkę, czy tam potem dotarł szósty zawodnik, tak więc no to były jakby problemy kadrowe były przyczyną tego, że Elektrik spadł, natomiast no Artek, tak jak mówię, wystarczy patrzeć na statystyki, dokonania i czołówka napastników FLS.
Artek, jak ty odnajdujesz w ogóle czas na robienie czegokolwiek niż granie? No bo jeśli mielibyśmy tak prześledzić cały twój plan w tygodniu, poniedziałek, wtorek do niedzieli, no to tak, mamy FLS, mamy Biznes Ligę, która mówi, że teraz będziesz zaczynał, mamy KLF, Mamy halę w Skale, mamy Zieleńczankę, gdzie są treningi pewnie 2 razy w tygodniu.
Zieleńczankę. Dwa razy, w poniedziałek, środa.
Poniedziałek, środa. To jak w ogóle znajdujesz czas na inne czynności?
No, jestem przynajmniej raz w tygodniu na treningu, staram się być raz w tygodniu na treningu. Jeżeli się nie da, no to przecież tam trenerowi mówię, że też gram gdzie indziej. W środę akurat mam KLF, no to, ale to jest od 18:30 albo do 22:00, więc o 18:00 mam trening, tam półtorej godziny, mecz na przykład o 20:00, to jeszcze zdążę na mecz, no i tak właśnie jest.
To jeszcze zdążę na mecz, tak?
Miałem właśnie ciężki tydzień, bo w niedzielę miałem mecz w Zieleńczance, w poniedziałek miałem sparring tam w Skale u siebie, we wtorek mecz z Oświeceniem, w środę KLF.
Ale rozumiem, że to jest tylko dlatego, że po prostu kochasz grać w piłkę.
No, uwielbiam grać w piłkę, no i jakoś odnajduję tam czas też na przyjemności.
I też wszędzie ciebie chcą.
Zabieram dziewczynę ze sobą na mecze.
A chętnie chodzi?
Chętnie, no.
Na razie, tak? Bo...
No bo co ma zrobić, nie?
Na razie chętnie.
Jak tylko może na boisku się
Tak.
<laughs> Chętnie na razie chodzi, ale nie narzeka.
<laughs> spotykać.
Jest dobrze i cieszę się z tego.
Ale myślisz, że przez dłuższy okres czasu da się tak funkcjonować? Czy jednak przyjdzie moment, że będzie trzeba z czegoś zrezygnować?
No raczej nie. No na pewno będzie taki moment, żeby zrezygnować z czegoś, ale z FLS-u nie zrezygnuję, także <laughs>
To nam bardzo miło. Kończąc już nasze spotkanie, jakie plany na przyszłość dla Ciebie? Bo jeśli Godzeń awansuje, to jest wiadomo, że awansuje i czy mistrz, czy nie, no to będziesz grał dalej z nimi, tak?
to będę grał dalej z nimi. Tak, będę grał dalej, będę się starał dalej piąć się w górę z nimi.
Czyli już możemy wszystkim powiedzieć, że Katar niestety, ale w przerwie zimowej nie będzie do wyciągnięcia.
Zostaję. Nie.
A czy ta drużyna Twoim zdaniem potrzebuje wzmocnień?
No przydałyby się jakieś tam wzmocnienia troszkę, bo graliśmy jednak w Lidze B z Elektrixem i nie jest to łatwe. Bo jednak w C to są takie, troszkę jest niższy poziom, ale w B to już jest, bo to jest spadek z A, no i awansują z C, no to się tak kumuluje razem i jednak drużyny są dobre.
Powiedz mi, Katar, jeszcze na koniec, sprawa Krzyżaków.
A <laughs>
<laughs> Kto tutaj jest lepszy w tym aspekcie piłkarskim? Ty, Dawid Dragosz, kto tu u kogo pobiera nauki, bo już różne plotki chodzą.
no może się Dawid ode mnie uczyć, ale no na razie to nie wychodzi mi. <laughs> Widzieliście, ocenialiście, komentowaliście.
Dawid, wypadek przy pracy, rozumiem, tamta akcja.
No właśnie, no jakbym strzelił bramkę, to by nie było takiego zamieszania.
To bramka Stadiony Świata, tak?
Tak, ale tu akurat stanął na
No.
wyrósł słupek spod ziemi i no nie.
Katar, dziękujemy Ci za spotkanie, było nam bardzo miło.
Ja też wam dziękuję bardzo.
Życzymy Ci zdrówka, tak? Bo w Twoim przypadku to chyba to, co <laughs> najważniejsze, to tylko zdrowie, bo reszta idzie jak najlepiej.
No, tylko zdrowie.
No i tego mistrzostwa zobaczymy, jak to będzie.
Dziękuję bardzo.
Na zakończenie naszego spotkania jeszcze szóstka tygodnia Ligi C1. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia za tydzień.